Jak to połączyć? Jak udaje się Hiszpanom to połączyć? Ta fenomenalna technika wraz z przygotowaniem motorycznym, bo jednak trzeba mieć naprawdę nieco zdrowia, żeby atakować rywala pod szesnastką, pod jego polem karnym. I to jest Hiszpania, która już zaliczyła hat-tricka, czyli Mistrzostwo Europy, Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy. To jest jakaś hiszpańska szkoła fizjologii?
Tak na marginesie to chciałem przypomnieć i powiedzieć, że przed Barceloną hiszpański sport stawiał na nogi przed igrzyskami.
Barceloną, czyli Igrzyskami Olimpijskimi.
Świętej pamięci Stefan Paszczyk, polska myśl organizacyjna, szkoleniowa.
A to przełożyło się twoim zdaniem na piłkę nożną?
Myślę, że tak, że wtedy już zaczął się system, zaczęło się szkolenie trenerów, instruktorów, wyrabianie systemu.
Przepraszam, sekundę przerwę.
Byłem
Gier nie było wcześniej w ogóle w Hiszpanii. Za sprawą Stefana przede wszystkim gry, prawda, się pojawiły. Piłka ręczna, koszykówka.
na takim stażu w Pampelunie z Jankiem Urbanem i widziałem, jak tam jest, co robią, jaki jest instytut w Nawarze, który specjalizuje się w robieniu testów dla gier zespołowych, dla piłki ręcznej, dla koszykówki, dla piłki nożnej i widziałem zaplecze szkoleniowe Osasuny i to nie jest jakiś, nie wiadomo, to nie jest kosmos. To są zwykłe, podstawowe sprzęty, na których zawodnicy ćwiczą.
Czyli trzeba mieć tutaj.
Tak. Na czym to polega? Jest opracowany system szkolenia. W każdym klubie jest trener, jeden, dwóch, trzech trenerów od przygotowania fizycznego i oni dostają informacje od fizjologów, którzy opracowują strefy energetyczne dla zawodników i oni mają tabelki. Dostają informację od fizjologa, że w tej strefie, w tej strefie on ma tabelkę, zagląda do tabelki, co ma biegać, jak ma biegać w tym tygodniu, w tym tygodniu, w tym tygodniu i jest system szkolenia dziesięciolatków, dwunastolatków i tak dalej.
Czyli takie podbudowa lekkoatletyczna pod gry zespołowe, tak?
Pod gry zespołowe, tak.
No tylko że tam Ryszard już pięciolatek gra w drużynie Barcelony i uczy się tych schematów poruszania się w linii pomocy, linii obrony.
Tak. Był na YouTube film, gdzie grała Barcelona bodajże z Legią.
A to chcesz o tym na pewno mówić, bo to otarło się o kompromitację małą drużyny z Warszawy.
<laughs> A propos taktyki. Właśnie a propos taktyki, jak ci dwunastolatkowie wiedzieli, jak się poruszać po boisku. Jeżeli taki mały zawodnik nauczy się czytać grę, jak reagować, to ten duży zawodnik będzie to robił bezbłędnie i potrafi zareagować na strzelony gol, na informację od kapitana, informację od trenera, jak się zachować. I teraz jeszcze wracając do tego pytania, bo tak odbiegłem daleko, jak to się stało, że Hiszpanie tak właśnie wyglądali w turnieju? Naturalna selekcja. Jeżeli zawodnik nie miałby wydolności, czyli tego silnika o pojemności 5 litrów, to on by nie dotarł do reprezentacji, bo gdzieś tam na tych niższych szczeblach by odpadł. W związku z tym są to wyselekcjonowani zawodnicy, świetnie wyszkoleni, odpowiednio przygotowani motorycznie i dzięki temu mogą wytrzymać cały turniej.
Moje kolejne pytanie brzmi już teraz ogólnie, chciałem o turnieju. Kto był waszym bohaterem? Takim największym, panie senatorze.
Trudne pytanie, bo ja w ogóle jestem zakochany w sporcie i w futbolu też.
Ale to nie musi być sportowiec, może pan mieć innego bohatera.
Jak powiedziałem, no to na pewno banalna, ale publiczność, która była wspaniała, której się obawialiśmy tych kiboli, oni w ogóle nie istnieli. Byłem świadkiem w dwóch czy trzech przypadkach ktoś rzucił racę, 90% reszty widowni gwizdało, reagował zdecydowanie negatywnie. Nie były akceptowane żadne zachowania tego typu. Wiele się nauczyliśmy. Ten polski kibic się wstydził często, jak zobaczył tych Irlandczyków, widział tych Hiszpanów. Widział tych Hiszpanów, którzy wcale nie przyjechali tylko po to, żeby dopingować swoją drużynę, ale w Gdańsku chodzili do muzeów, pytali się o Gdynię, o Sopot, o Gdańsk, jaka jest historia tego Trójmiasta. Wiele rzeczy oglądali i podziwiali. 92%, jeśli dobrze pamiętam dzisiejszych badań, z nich powiedziało, że na pewno przekaże sąsiadowi, przyjacielowi, znajomemu, żeby przyjechali tutaj i żeby zobaczyli, jak fajnie jest w Polsce.
No najlepszy marketing, marketing szeptany.
To byli dla mnie najwięksi bohaterowie.
Ryszard, dla ciebie?
Dla mnie wrażenie,
Ty to spojrzysz pod kątem sportowym pewnie.
to znaczy ja od razu wiem, kto mnie zawiódł, jeśli chodzi o przygotowanie motoryczne. Widziałem ten brak świeżości, ale również chcę ci powiedzieć, kto na mnie zrobił niesamowite wrażenie.
Ale to poczekaj, kto cię zawiódł, operuj konkretem.
Kto mnie zawiódł? Zawiedli mnie Szwedzi. Mimo że grali, ten mecz był przyzwoity, nie poruszali się na tle Anglików tak, jak sądzę, że ich na to stać.
Mówisz o meczu z Anglikami w grupie.
Byli troszeczkę mało ostrzy, tak jakbyś patrzył na obraz i ten obraz nie jest wyostrzony, nie widać tych wszystkich drobnych ruchów, oni tego nie mieli. No i Polacy mnie zawiedli niestety, jeśli chodzi o tą motorykę. Natomiast dla mnie taką niespodzianką i jakby pokazem, jak podchodzić do futbolu, byli Irlandczycy, którzy po prostu walczyli do końca, przygotowali, może nie byli technicznie wybitni, ale walczyli cały czas, biegali i mieli tą kondycję, mieli to przygotowanie i pomimo, że przegrywali,
Czyli prędzej rozgrzeszyłbyś Irlandczyków za ich postawę niż Polaków.
tak, tak, no tak, niestety, mimo że jestem Polakiem, ale muszę to powiedzieć. Walka, mimo że przegrywali, mimo że byli gorsi technicznie, walczyli, biegali, byli przygotowani i pokazali, i kibice przy tym. Zawodnicy przegrywają, oni dalej kibicują, dalej skandują, dalej są ze swoją drużyną. To na mnie zrobiło niesamowite wrażenie.
Takie oryginalne spojrzenie, takie Gloria Victis, prawda?
Tak, ale taki jest sport, a zwłaszcza futbol na wyspach. I takie jest, mówię nieelegancko, zapotrzebowanie społeczne. Kibic nie wybaczy żaden, ani w Anglii, ani w Szkocji, ani w Walii czy Irlandii, jeżeli nie będzie biegał i nie będzie walczył. To jest dyskusja na wiele godzin pewnie tutaj. Wielokrotnie spotykałem takich trenerów w Anglii, którzy tam gdzieś na tym szczeblu dolnym muszą nie przygotowywać tego brylantowego Keegana czy innego, których jest niewielu, ale muszą tego, który właśnie poda na 40 metrów, wyskoczy do tej piłki zawieszonej na sznurku i on na tym pasie transmisyjnym do zawodowego futbolu ma szansę. Ten niestety taki brylantowy technik spada z tej taśmy. Jeżeli sam sobie nie pomoże, to nie będzie. Ale no po prostu tego chcą kibice, te 50 tysięcy na stadion czy 70 w Manchesterze, kick and rush, biega i jak bracie staniesz, to my cię nie akceptujemy. Niech pan zobaczy, że nie ma takich wielkich braw, jak ktoś tam trzech okiwa, natomiast jak poda w poprzek boiska na drugie skrzydło, to cały stadion bije brawo.
Kamil Kosowski opowiadał, jak grał w Anglii, jak grał w Niemczech. Największe brawa dostawał właśnie nie za podanie, tylko za to, że wślizg zrobił mocny, że wyciął zawodnika, jak to się popularnie mówi, że odebrał piłkę, że walczył. Wtedy były brawa, wtedy był król. Tam, mówi, krew z nosa zawsze się lała na boisku w Anglii, tam zawsze była walka. Taki jest właśnie futbol brytyjski.